Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za, za powierzenie mi tak istotnego tematu jak diagnostyka e, objawu podmiotowego, jakim jest kołatanie serca. E, nie ukrywam, że e, miałem dość duży kłopot z, z syntetycznym przedstawieniem tego zagadnienia, jakkolwiek e, kierując się tymi samymi e, wskazaniami, którymi się kierowali moi e, przedmówcy, postaram się w miarę, e, w miarę dokładnie przedstawić te aspekty, które dotyczą przede wszystkim kardiologicznych aspektów diagnostyki tego objawu. Tak jak Państwo sobie zapewne zdajecie sprawę, kołatanie serca jest objawem dość heterogennej grupy, grupy chorób. Są to nie tylko, nie tylko problemy sercowe, również innych, innych, innych układów. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, tak jak na tym przeźroczu, tutaj Kubuś Puchatek z serduszkami, ale istotne jest to, co jest cytatem z Aleksandra Alana Milna. Sometimes, said Pooh, the smallest thing take up the most room in your heart. Czyli te takie niewielkie problemy potrafią zająć całe serce. I myślę, że to jest clue tego, tego objawu. Czasami ci pacjenci, którzy zgłaszają się z objawem, którym jest kołatanie serca do naszych gabinetów, do sorów, do izb przyjęć, oni rzeczywiście są bardzo mocno skoncentrowani na tym z naszej, naszego punktu widzenia czasami błahym problemie, aczkolwiek dla nich jest to całe życie, ponieważ oni dokładnie czują każde uderzenie serca. I myślę, że to jest odpowiedź na to, czy, czy to jest problem istotny, czy nie. To jest na pewno problem istotny dla tych pacjentów, którzy z nim się zgłaszają do naszych, do naszych miejsc udzielania świadczeń. Teraz to, o czym powiem, postaram się, postaram się odpowiedzieć na to, co to jest kołatanie serca, aczkolwiek to na pewno nie będzie łatwe. Nieco ograniczę te pojęcie do celów tej prezentacji. Potem skupię się krótko na etiologii, przedstawię krótkie wskazówki, czy też oparte na E B M wskazania do poszerzenia diagnostyki, czy też, czy też jej intensyfikacji oraz zaprezentuję krótko postępowanie w wybranych sytuacjach klinicznych. Ta prezentacja powinna zająć mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Jeżeli Państwo będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to bardzo proszę o zadanie ich na koniec tej prezentacji. Tak, rozpoczynając, e, chciałbym e, zaznaczyć, że e, jeśli chodzi o kołatanie serca jako objaw podmiotowy, będę tutaj skupiał się na pacjentach przede wszystkim powyżej siedemnastego roku życia i do nich odnosił, do nich odnosił się w, w tej prezentacji. Jako kołatanie serca, to co pacjenci mówią i co my określamy mianem kołatania serca, to są, to jest wrażenie takich silnych, nieprzyjemnych, często szybkich uderzeń serca, co, zwłaszcza Niepokoi pacjentów, to jest to, że jest to ono niemiarowe. To, co czasami się zdarza w opowieściach pacjentów, w wywiadach, to jest to, że oni określają to bardzo tak barwnie. Czasami jest to jakieś zatykanie, czasami jest to trzepotanie, przeskakiwanie, dudnienie wewnątrz klatki piersiowej. Niekiedy te dolegliwości potrafią być opisywane jako uderzenia idące aż do szyi. To wszystkie, to wszystkie dolegliwości, one mają swoje uzasadnienie, patofiz- uzasadnienie patofizjologiczne. Stąd też postaram się odnieść do tych wszystkich objawów, jeśli chodzi o diagnostykę różnicową, która może nas nakierować na odpowiednie rozpoznanie, które pomoże temu pacjentowi w, w dobraniu odpowiedniego leczenia. Proszę Państwa, dalej. Właśnie skąd, skąd takie dolegliwości, jaka jest etiologia? I zwróćcie Państwo uwagę, że ta część pacjentów, którzy zgłaszają się łącznie na podstawie obserwacji tysiąca sześciuset pacjentów w takich S O R-ach, czyli Emergency Departments w, w Zjednoczonym Królestwie, określono, że jedynie niewiele poniżej połowy pacjentów ma sercową etiologię dolegliwości takich jak kołatanie serca, to jest około czterdzieści trzy procent. Większość z nich, ponad pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt pięć procent, to są przyczyny niesercowe i z nich najpo-, najpokaźniejszą grupę stanowią przyczyny psychogenne, to jest aż trzydzieści jeden procent przypadków i pacjentów zgłaszających się z uczuciem kołatania serca. Reszta, dwadzieścia sześć procent spośród niesercowych, to stanowią zaburzenia z grupy endokrynologicznych, metabolicznych, zespołu dużego rzutu, no i też, e, też interakcje polekowe. Spośród tych zespołów dużego rzutu, o których należy powiedzieć na pewno, są to, e, są to takie choroby jak niedokrwi-, objawowa niedokrwistość, anemia. Warto podkreślić to, że jeżeli anemia jest już objawowa, jest, e, jest to niekiedy przy odpo-, odpowiednich wartościach odpowie-, dla każdych, dla każdej z płci wskazanie do ewentualnego leczenia krwiozastępczego. Dalej takie zespoły dużego rzutu, jak choroba Pageta i, i inne choroby kości i wszystkie choroby, które przebiegają z gorączką. Często zdarza się to, że pacjenci zgłaszają kołatanie serca w przebiegu chorób infekcyjnych, zwłaszcza teraz, kiedy, kiedy, kiedy mieliśmy do czynienia z epidemią COVID, pacjenci zgłaszający się z kołataniem serca często kończyli jako przypadki pozytywne plus, czyli ci pacjenci, którzy mając jedynym objawem dolegliwości z układu sercowo-naczyniowego, jak nierówną pracę serca, okazywało się, że praprzyczyną tego jest infekcja, infekcja wirusowa. Dalej, takie choroby metaboliczne, które są związane z, Dolegliwościami z układu sercowo-naczyniowego to hipoglikemia. Mamy często do czynienia z pacjentami, którzy cierpią na niewyrównaną nadczynność tarczycy, czy pier- z pierwszą, pierwszym przypadkiem zdiagnozowania nadczynności tarczycy, która się prezentuje właśnie jako uczucie szybkiego, nierównego bicia serca. Wreszcie te rzadsze przyczyny, takie jak guzy chromochłonne czy, czy używki, one również powinny być wzięte pod uwagę w diagnostyce różnicowej. Zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj nie tylko, nie tylko podawanie niektórych leków może stać u przyczyny um, czy, czy, czy leków, czy też używek takich jak kofeina czy nikotyna, e, natomiast również odstawienie innych substancji może stać u, u przyczyny kołatania serca. Jeżeli u pacjentów nagle wstrzymamy podawanie leków z grupy beta-adrenolityków, to może wyzwolić substrat arytmogenny, może to wyzwolić jakąś arytmię. Co więcej, to co się często zdarza, zwłaszcza w miejscach całodobowego udzielania świadczeń zdrowotnych, takich interwencyjnych jak S O R-y, izby przyjęć, czy też również izby wytrzeźwień, to są napady kołatania serca w przebiegu zespołu odstawiennego. Często teraz w modelu ambulatoryjnego udzielania świadczeń psychiatrycznych ci pacjenci z zespołem odstawiennym, oni trafiają do, do oddziałów somatycznych, wobec czego zgłaszane przez nich kołatania serca mogą być związane z odstawieniem alkoholu, nagłym spadkiem stężenia alkoholu we krwi, co za tym idzie zaburzeniami jonowymi i zaburzeniami przewodnictwa bodźca przewodzącego w mięśniu sercowym. No i oczywiście te przyczyny, które, które są niepoznane i pewnie czasami w ogóle nie ma żadnej przyczyny dolegliwości, czyli to, co Kubuś Puchatek w swojej czerwonej koszulce powiedziałby, że po prostu nie wie, to ten Kubuś Puchatek z muszką to już powie, że to jest idiopatyczne. No i dalej. Jak możemy diagnozować przyczyny kołatania serca, bo od tego też dotyczy, zależy nasze leczenie. I tak jak już powiedział w swoim pierwszym wykładzie nieoceniony pan doktor Zbroński, no kluczowym jednak w tym przypadku czynnikiem jest wywiad, czyli poznanie tego, jak, jak te dolegliwości się prezentują, w jakich sytuacjach się nasilają i czy one są obecne w chwili badania. Ponieważ dalsze nasze kroki będą zależały od tego, czy my będziemy w stanie w tej chwili, widząc pacjenta, dociec naszymi badaniami tego, czy dany substrat, czy dany czynnik, który wywołuje niepokojące pacjenta dolegliwości, występuje, czy też nie. I tutaj od tego zależy to, czy w tej chwili wykonamy dwunastoodprowadzeniowe E K G, które jest standardem diagnostycznym w leczeniu wszystkich zaburzeń rytmu serca, oraz czy w tych badaniach, które my będziemy wykonywać, czyli przede wszystkim osłuchiwaniem serca, będziemy mogli stwierdzić jakiekolwiek nieprawidłowości, które mają wpływ na dolegliwości pacjenta. Dalej oczywiście powinniśmy pogłębić nasze wywiady o charakter dolegliwości, o wywiady rodzinne, o choroby współistniejące oraz zażywane leki, a także o, o zażywanie jakichś substancji, które mogły mieć wpływ na, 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 na objawy, które pacjent zgłasza. I tak. A charakter dolegliwości. Tutaj bardzo istotne jest to, żeby określić to, który wiek ma ryzyko jakich, jakich arytmii. Wiemy o tym, że dolegliwości pod postacią kołatania serca u młodych osób będą miały nieco inny mechanizm niż u osób starszych. U osób starszych wiodącą przyczyną dolegliwości pod postacią kołatania serca będzie, będą takie arytmie nadkomorowe pod postacią migotania przedsionków, ale także mogą wystąpić takie zależne od niedokrwienia, od, od zmian zwłóknieniowych w mięśniu sercowym, często skurcze komorowe. U osób młodszych będą to raczej skurcze nadkomorowe o mechanizmie dużej pętli reentry, A V R T, A V N R T, być może jakieś e, zaburzenia przewodzenia o charakterze dodatkowych dróg przewodzenia przedsionkowo-komorowego. Dalej, istotny jest czas trwania e, tych dolegliwości. Czy są to e, utrzymujące się cały czas cyklicznie, cyklicznie dolegliwości, czy też są to pojedyncze, przerywane skurcze. Domyślamy się, słysząc, że pacjent co ileś uderzeń serca odczuwa nieprawidłowe, silniejsze, czy też dudniące uderzenie, że być może są to dodatkowe, dodatkowe pojedyncze pobudzenia, czy to przedsionkowe, czy komorowe, i od tego też będzie zależała dla nas metoda diagnostyczna. Dalej istotne jest to, co wcześniej mówiłem, czyli to, co pacjent podaje jako te objawy dodatkowe. Oczywiście, jeżeli pacjent będzie podawał któryś z objawów towarzyszących, o których mówili moi wspaniali przedmówcy, czy będzie to ból w klatce piersiowej, czy duszność, czy też będzie mówiła moja szanowna następczyni, czy to będzie jakieś, będą jakieś omdlenia, to inaczej zupełnie spowoduje naszą ścieżkę diagnostyczną. Ja o tym nie będę mówił, postaram się skupić na tych objawach, które są zgłaszane typowo w związku z kołataniem serca, czyli uczucie trzepotania w klatce piersiowej. Niektórzy mówią, że czują tak jakby motylek tam siedział i swoimi skrzydełkami muskał klatkę piersiową od środka. No to będzie nam sugerowało, że jednak ten charakter arytmii będzie raczej miarowy, szybki. Tutaj będziemy myśleć o jakichś częstoskurczach komorowych, o częstoskurczach nadkomorowych. Jeżeli pacjent będzie czuł uderzenia, po których będzie następowała jakaś przerwa, mówi, że jest silne uderzenie, a następnie wydłużone, to będzie nam sugerowało dodatkowe, dodatkowe pobudzenia przedsionkowe lub komorowe. Wreszcie takie uczucie, które, o którym pacjenci czasami wspominają, to jest uderzenia w szyi, takie uderzenia, które idą aż do, aż do, aż do żuchwy. To często może mieć oczywiście e, związek z ewentualnymi dolegliwościami wieńcowymi, ale w przypadku kołatania serca takie pulsowanie w szyi związane jest z tym, e, że w części częstoskurczów o mechanizmie dużej pętli reentry dochodzi do skurczu przedsionków przy zamkniętych zastawkach przedsionkowo-komorowych, w związku z czym krew cofa się drogami, doprowa- drogami dopro- naczyniami doprowadzającymi krew do przedsionków właśnie do szyi i pacjent odczuwa takie, takie uderzenia do szyi. To się nie zdarza nie tylko w częstoskurczach o mechanizmie dużego reentry, ale również w tak zwanych częstoskurczach stymulatorowych czy w nieprawidłowo ustawionych odstępach przedsionkowo-komorowych w stymulacji przedsionkowo-komorowej. No i wreszcie istotne jest to dla nas, jak się kończy dany napad, czy on się kończy, czy on się utrzymuje stale, czy to jest po prostu pojedynczy moment, kiedy pacjent potrafi wskazać jako, jako koniec, koniec napadu. I tak, jeżeli on się kończy typowo w próbie Valsalvy, czy pacjent znalazł takie, taką możliwość, żeby, żeby dany napad zakończyć, to nam będzie wskazywało na to, że być może są to częstoskurcze o mechanizmie pętli dużego reentry. Dalej, istotnym to, co należy odnotować w trakcie wywiadu, to jest to, jaki jest trigger, jaki jest czynnik spustowy danego, danych dolegliwości. Czy są to e, związane e, dolegliwości ze stresem emocjonalnym, czy mogą być wyzwolone przez napięcie, e, napięcie współczulne. Tutaj będziemy szukali raczej częstoskurczów, ale w zależności od objawów być może to będą raczej, raczej pojedyncze pobudzenia komorowe. Natomiast tutaj e, proszę zwrócić uwagę, że jest taka grupa pacjentów, którzy w przypadku narażenia na wysokie stężenie mediatorów stresu będą, będą mieli ryzyko polimorficznego częstoskurczu komorowego. To są pacjenci z zespołem wydłużonego zespołu Q T. Oni powinni być otoczeni na pewno dokładniejszą opieką, dokładniejszymi, dokładniejszymi badaniami. No i wreszcie w przypadku, w przypadku pacjentów, którzy podają, że ich pozycja ciała ma wpływ na wystąpienie, na wystąpienie tych, tych dolegliwości, to w przypadku wyprostowania postawy z pochylonej do, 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 do wyprostowanej, to będą pacjenci, którzy będą mieli najczęściej jakieś A V N R T. Natomiast ci, którzy odczuwają te dolegliwości głównie w spoczynku w nocy, są to na ogół ci pacjenci, u których spoczynkowa bradykardia, czy też zwolnienie rytmu serca w spoczynku będzie odkrywało jakieś pojedyncze, pojedyncze substraty do pojedynczych przedwczesnych pobudzeń komorowych czy przedsionkowych i u nich będziemy szukać raczej tego typu arytmii. I to co, to, co istotne z punktu widzenia klinicysty, który widzi pacjenta po raz pierwszy, to jest pogłębienie wywiadów rodzinnych. Do tej pory, to, to chciałbym zwrócić Państwa uwagę, wypadanie płatka zastawki mitralnej było traktowane jako zmiana łagodna, nieistotna klinicznie. Otóż okazuje się, że na podstawie prac, które były publikowane w ostatnich trzech latach, ten, ten zespół wypadania zastawki mitralnej okazuje się, że jednak nie do końca może być tak, tak łagodny. On często jest związany z takimi złośliwymi typami nie, non-dysjunkcji Dysjunkcji pierścienia mitralnego, która wykazuje dość istotny związek statystyczny z wystąpieniem nagłego zgonu sercowego. Ci pacjenci, u których ten rodzaj, ten rodzaj struktur, strukturalnego zaburzenia funkcji zastawki mitralnej występuje, oni myślę, że powinni być raczej dokładniej, dokładniej wzięci pod lupę, jeśli chodzi o, o, o ich badania funkcjonalne, o ich badania również obrazowe. Dalej, każdy wywiad choroby strukturalnej zwiększa nam ryzyko groźnych dla życia komorowych arytmii, a wywiad rodzinny w kierunku wystąpienia chorób układu bodźcoprzewodzącego, takich jak zespół Wolffa-Parkinsona-White'a, zespół wydłużonego odstępu Q T, czy też zespół Brugadów, w niektórych rejonach świata występujący pod nazwą zespołu Bangungut, czyli tych, tych nagłych zgonów głównie młodych mężczyzn w rejonie Azji Południowo-Wschodniej. One mogą nam, one mogą nam nasuwać podejrzenie jakichś wrodzonych defektów kanałów, kanałów jonowych, co też powinno zwrócić naszą uwagę w kierunku diagnostyki, diagnostyki arytmogennej w kierunku genetycznych podłoży, genetycznego podłoża kołatania serca. Dalej, te choroby współistniejące, o których wspominałem, to są te choroby zespołem, wynikające z zespołu dużego rzutu. Dalej choroby metaboliczne, ale również przewlekła obturacyjna choroba płuc, o której mówiła moja przedmówczyni. Tutaj przewlekła obturacyjna choroba płuc w niedawnych badaniach obserwacyjnych została określona jako istotny czynnik ryzyka wystąpienia migotania przedsionków, stąd też obserwowane w badaniu spoczynkowym E K G, czy też w badaniu holterowskim przedwczesne pobudzenia przedsionkowe, czy też często skurcze nadkomorowe. To jest i u pacjenta z chorobą obturacyjną płuc mogą wskazywać na to, że ten, ta osoba już ma jakiś substrat do migotania przedsionków. Być może to migotanie przedsionków jest klinicznie, klinicznie nieobecne, niestwierdzone w spoczynkowym E K G, tym niemniej taka osoba powinna być na pewno poddana bardziej intensywnej diagnostyce. No i wreszcie te choroby, o których mówiłem na początku, czyli choroby i zaburzenia psychiczne, a także przyjmowane leki, głównie z powodu, z powodu zespołu lęku uogólnionego, z powodu zespołów, zespołów lękowych czy jakichś fobii, a także z powodu zespołu stresu pourazowego. Notabene autor tej wspaniałej książeczki, z której pochodzi Kubuś Puchatek, właśnie cierpiał na zespół stresu pourazowego. To są choroby, które są związane z, z występowaniem kołatania serca. No i wreszcie, proszę Państwa, te leki, które wpływają istotnie na układ współczulny, to są leki głównie z grupy sympatykomimetycznych. Tutaj chciałbym zwrócić Państwa uwagę na powszechnie przyjmowane leki, na przykład na przeziębienie. To jest istotna przyczyna wystąpienia kołatania serca w obserwacji, w obserwacji Wielkiej Brytanii. Pseudoefedryna obecna w wielu specyfikach, ona się kumuluje, pacjenci przyjmują liczne specyfiki na katar, na przeziębienie i w jednym jest trzydzieści miligramów, w drugim sześćdziesiąt, w trzecim jest trzydzieści. Łącznie dawka dozwolona pseudoefedryny dobowa to jest, proszę Państwa, sto dwadzieścia miligramów.
Wobec tego w dwóch dawkach podzielonych sześćdziesiąt miligramów, jeżeli pacjenci przekraczają ją, oni już mogą mieć powikłania związane z układem sercowo-naczyniowym. Dalej leki antycholinergiczne przyjmowane bardzo chętnie przez pacjentów neurologicznych z otępieniem, one mogą istotnie wpływać na, na wystąpienie chorób arytmogennych i używki. Proszę Państwa, i teraz tak, proszę zwrócić uwagę na to, że to nie tylko te, które są przyjmowane w klasycznej formie, czyli nikotyna to już nie tylko papierosy, są e-papierosy, nikotyna podawana wziewnie, w oparach, w aerozolach, kofeina, znowu też nie tylko kawa, tylko też napoje energetyzujące, kofeina w tabletkach, w proszkach, wciągana donosowo. Z tym się spotykamy, z tym się spotykamy i o to na pewno należy pacjentów wypytać. Wreszcie kokaina i amfetamina. I tutaj istotna różnica między tymi dwoma narkotykami. Proszę Państwa, amfetamina, ona głównie nasila ryzyko częstoskurczów nadkomorowych, ona wzmacnia napięcie współczulne, natomiast kokaina przez swoje działanie na kanały sodowe jeden C, ona powoduje to, że dochodzi do skurczu naczyń wieńcowych i to przez to nie tylko nasila wystąpienie częstoskurczów nadkomorowych, ale może istotnie wywołać skurcz naczyń wieńcowych, przez to częstoskurcz komorowy, a nawet zgon. I to jest to jeden z głównych przyczyn zgonów u młodych ludzi z powodów sercowo-naczyniowych. W związku z tym na kokainę należy, proszę Państwa, również zwrócić uwagę. Wreszcie takie leki jak inhibitory enzymu M A O, czy też, czy też wszystkie leki, które pacjenci przyjmują z powodu chorób tarczycy, na przykład przedawkowanie preparatu L-tyroksyny może spowodować wystąpienie kołatania serca. I teraz e, przeźrocze, które ja uważam za, za jedno z piękniejszych z tego zeszłorocznych wytycznych, e, jeśli chodzi o e, stymulację i resynchronizację e, Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego, podsumowuje w zasadzie to, e, co chciałem Państwu przekazać, czyli to, co powinniśmy, to, co powinniśmy sprawdzić u pacjentów z kołataniem serca, to jest przede wszystkim wywiad, podstawowe badanie przedmiotowe, które nakierowane jest na to, czy pacjenci, u pacjentów występują w tej chwili jakiekolwiek objawy przedmiotowe, które mogłyby tłumaczyć dolegliwości zgłaszane przez chorego, wykonanie E K G, no i wreszcie to, co, to, co może nas nakierować na ewentualne rozpoznanie, to jest obrazowanie układu sercowo-naczyniowego, czyli podstawowe takie badanie jak echokardiografia przezklatkowa może nam pomóc, jeśli chodzi o diagnozę. Dalej, te badania laboratoryjne, które powinny być zlecone w miejscach udzielania podstawowych świadczeń, to są te, które są nakierowane na odpowiedź na pytanie kliniczne, czy są jakiekolwiek substraty, które mogą nam tłumaczyć kołatanie serca, arytmogenną chorobę serca, więc też wykluczyć ewentualne inne przyczyny niż sercowe. To jest morfologia z oceną stężenia hemoglobiny, jon, ocena jonogramu i kreatyniny, czy nie istnieją jakiekolwiek zaburzenia jonowe, które mogą wyzwolić e, zaburzenia rytmu serca. Wreszcie e, oznaczenie stężenia hormonu tyreotropowego, żeby ocenić funkcję tarczycy i oznaczenie glikemii, żeby wykluczyć taki czynnik jak hipoglikemia. I to podstawowe badanie, które jako kardiolodzy uwielbiamy i, i, i lubujemy się w zlecaniu, to jest dwunastoodprowadzeniowe E K G i to jest badanie, które z punktu widzenia uczucia pacjenta pewnie rozstrzygające jest wtedy, kiedy te pięć do dziesięciu sekund życia pacjenta jest jednak obarczone objawami. Bo proszę pamiętać o tym, że ten pięciosekundowy wycinek nie tłumaczy nam wszystkiego, co, co pacjent, co pacjent odczuwa. I teraz dlaczego to badanie jest tak, tak istotne? Dlatego, że krótki jest czas oczekiwania na jego wynik. Dalej jest łatwe w interpretacji, a przede wszystkim powtarzalne. Natomiast jest powtarzalne, proszę pamiętać, tylko wtedy, kiedy wykwalifikowany personel w sposób wystandaryzowany przeprowadza to badanie. Także te, te, proszę zwrócić uwagę na to, jak Państwo będziecie zlecać badanie elektrokardiograficzne, czy, czy wasz współpracujący personel umieszcza elektrody i przezsercowe, i kończynowe w tych miejscach, w których one powinny się znajdować. Wreszcie ci pacjenci, którzy powinni być zakwalifikowani do długoterminowego monitorowania E K G, to są ci pacjenci, którzy mają wysokie ryzyko wystąpienia poważnej arytmii, u których wywiad rodzinny, zła tolerancja objawów, hipotonia podczas napadów kołatania serca, wreszcie wystąpienie jakiejś choroby strukturalnej serca w badaniu obrazowym, czy też inne czynniki, które alarmują, alarmują lekarza izby przyjęć S O R-u, poradni kardiologicznej, takie jak na przykład omdlenia, wystąpią, oni powinni być skierowani na długoterminowe monitorowanie E K G. Przez długo, długoterminowe, ja tutaj rozumiem dwadzieścia cztery do czterdziestu ośmiu godzin. Natomiast proszę pamiętać o tym, że zwłaszcza w grupie pacjentów starszych te długoterminowe monitorowanie E K G, ono przyniesie bardzo wiele fałszywie pozytywnych wyników. To znaczy będą rozpoznania, które, które w ogóle są niezwiązane z objawami pacjenta, a które będziemy leczyć stosując polipragmazję. Być może trzeba się zastanowić na wstępie, zanim się dane badanie zleci, czy pacjent będzie miał możliwość złapania tego fragmentu swojego życia, w którym on odczuwa dolegliwości. Wobec czego, jeżeli te dolegliwości zdarzają się z mniejszym nasileniem, rzadziej, tutaj powinniśmy myśleć o zupełnie innych metodach rejestracji rytmu serca. I to będą takie metody rejestracji, jak na przykład zewnętrzny rejestrator arytmii pętlowy. Tak, to są rejestratory, które pacjenci noszą ze sobą w kieszeni i przykładają do klatki piersiowej tylko wtedy, kiedy odczuwają, odczuwają kołatanie serca. Natomiast to są urządzenia, które powinniśmy, powinniśmy stosować dopiero wtedy, kiedy te dolegliwości zdarzają się raz na dwa do czterech tygodni. Natomiast to, czym wyróżniamy się jako też klinika, jeśli chodzi o populację polską pacjentów, to są wszczepialne rejestratory arytmii, które są naszą ostatnią deską ratunku. Jeżeli pacjent ma dolegliwości, jest z dodatnim, bardzo dużym ryzykiem sercowo-naczyniowym i zgłasza kołatanie serca, których nie mogliśmy zdiagnozować w żaden inny sposób. Tutaj pomocne stają się urządzenia, które możemy wszczepić pod skórę, które ciągle rejestrują, które ciągle rejestrują aktywność elektryczną serca i są w stanie zanotować według wcześniej ustawionych kryteriów te zaburzenia, które nas interesują. I proszę Państwa, już kończąc, możliwości leczenia powinniśmy nakierować oczywiście na określoną diagnozę, także to, czy mamy jakąś chorobę ustaloną, czy też nie. Jeżeli nie mamy ustalonej jednostki chorobowej, no trudno nam też leczyć. Z uwagi na heterogenny bardzo charakter grupy pacjentów z kołataniem serca, ja tutaj nie będę skupiał się na pojedynczych jednostkach chorobowych, ich może być całe multum. Postarałem się Państwu nakreślić główne kierunki diagnozy i z uwagi na dużą różnorodność tych tych jednostek też postaram się Państwu powiedzieć dosłownie dwa słowa z tym, co uważam za kluczowy element, czyli z uwagą na leki antyarytmiczne. Proszę zwrócić uwagę, że część leków, które są przepisywane jako leki antyarytmiczne, mają również działanie proarytmiczne i stąd one nie powinny być włączane w obserwacji ambulatoryjnej z długim interwałem czasowym pomiędzy kontrolami. Takie, takie ryzyko jest dość istotne dla leków z grupy trzeciej, z grupy jeden C, z grupy czwartej, wyzwolenia arytmii komorowych, tutaj mówię się głównie o dostępnych w Polsce propafenonie, amiodaronie, sotalolu. Również proszę zwrócić uwagę, że u młodych, względnie młodych pacjentów z nieustalonym występowaniem dodatkowych szlaków przewodzenia digoksyna może wyzwolić nasilenie przewodzenia przez szlak dodatkowy, a także proszę zwrócić uwagę, że te wszystkie leki jako swoje działania niepożądane mogą nasilać zaburzenia przewodzenia przedsionkowo-komorowego i, i zaburzenia przewodzenia międzykomorowego. Proszę Państwa, tutaj już nie skupię się na elektrokardiogramach, które przygotowałem jako zagadki. Zwrócę Państwu tylko uwagę na to, o czym mówiłem na początku, że kluczowa jest współpraca personelu między sobą. Więc tak jak Państwo zwróćcie uwagę na ten elektrokardiogram, który przedstawiam za moimi plecami. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to pacjent z jakąś arytmią przedsionkową, która jest przewodzona ze zmiennym blokiem przedsionkowo-komorowym. Natomiast w istocie ten pacjent, który, u którego na pierwszy rzut oka wydaje się, że istnieje fala trzepotania przedsionków, to jest pacjent z drżeniem kończyn i jego badanie po prostu było zakłócone przez drżenia w przebiegu zespołu parkinsonowskiego. I oczywiście, jeżeli nie mamy pomysłu, jak leczyć danego pacjenta, zawsze powinniśmy się zwrócić z pomocą do starszych kolegów, a właściwie koleżanek, którym oddaję głos. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.